Siema. No siema, airsoftowe świry. Taka sytuacja, ee, wjeżdżamy z nowym projektem, tak trochę vlogowo zaczęliśmy. Eee, I gdzieś słyszałem, że jest snajperka około trzech stów, która ma ponad osiemdziesiąt metrów zasięgu prosto z pudełka, więc em, jedziemy to dla was sprawdzić e, i, i to będzie dobre sześćdziesiąt kilometrów, także życzcie nam powodzenia, żeby, żeby wszystko fajnie wyszło i, i pokażemy wam, co to za sprzęt. No. Piesio! Siema, siema. Dobra, nie będę driftował, bo dostaniesz drabiną w szczękę.
No.
Ale możemy spróbować.
Fajnie by było.
Fajnie by było. Fajnie by było dostać drabiną w szczękę. Siema, tu Bartek i chciałbym was zaprosić na naszą nową serię, którą kręcę z Arkiem. E, jakby ktoś nie kojarzył, kim jestem, e, to w zasadzie w firmie jestem menedżerem e-commerce, to znaczy zajmuję się w zasadzie wszy- wszelkimi kreatywnymi działaniami w naszej firmie, YouTube'em, administracją strony, promocjami e, i różnymi innymi ciekawymi rzeczami. E, na przykład administracją naszej fajnej A S grupy, do której zapraszam. E, I cóż, mamy mnóstwo y, fajnych pomysłów, więc wymyśliliśmy, żeby po prostu to nakręcić i żebyście mogli e, zobaczyć e, airsoft od trochę innej strony, więc zapraszamy. Tu się rozbijemy i będziemy strzelać w tamtą stronę. Jesteśmy na wydzielonym, prywatnym polu. Wyłączyliśmy dzięki naszym kontaktom możliwość ruchu powietrznego w, w tym areale, więc jesteśmy zupełnie bezpieczni od przypadkowego trafienia niepożądanej osoby bądź istnienia.
Chcieliśmy Was dzisiaj zaprosić na e, test snajperski, e, o czym mówiłem już w samochodzie, że znaleźliśmy snajperkę, która podobno w stoku prosto z pudełka ma zasięg osiemdziesięciu ponad metrów, ponad osiemdziesięciu metrów na kulkach zero przecinek trzydzieści dwa grama. E, nie mogłem siedzieć w biurze spokojnie i musiałem pojechać w te piękne okoliczności przyrody to sprawdzić. E, wiadomo, że na małej osi strzelniczej nie, nie damy rady wszystkiego uchwycić, ale proszę, wynajęliśmy całe pole, także, także do wyboru, do koloru będziemy strzelać na otwartym powietrzu. E, dlaczego testy, testy strzeleckie przeprowadzamy na otwartym powietrzu? Dlatego, że uważam, że airsoft w większości jest rozgrywany na, na otwartym powietrzu. Oczywiście ja uwielbiam C Kuba i, i w C Kubie również się strzelamy, ale jeżeli chodzi o snajperki, no to umówmy się, że głównie jest to, jest to las. Dlatego y, wiatr i inne czynniki mogą wchodzić w grę, ale tak jakby symulujemy jakieś realne czynniki. Będziemy testować repliki tak, jak ich byście używali po prostu na, na strzelance. Nie używamy żadnego imadła strzelniczego, będę, będę strzelał z tych replik z pozycji stojącej bądź jakiejś zbliżonej do tego, jak, jak korzysta się z replik na strzelankach, żeby sprawdzić taką realną celność w boju, nie tylko na zamkniętej hali, gdzie, gdzie nie ma w ogóle wiatru, nic się nie dzieje i, i wszystko jest spokojnie. Także syntetycznych warunków nie wytworzymy. Chociaż jeżeli będziecie chcieli, żebyśmy w, przyszłym, w jakichś przyszłych odcinkach poszli na przykład na strzelnicę, to, to z chęcią nakręcimy jakiś odcinek również na strzelnicy. Zapraszam, pokażę Wam e, nasz dzisiejszy cel strzelniczy. Staraliśmy się odwzorować z tego, co udało nam się znaleźć, e, mniej więcej coś wielkości sylwetki człowieka. Także ma nogi, korpus, ma także ręce i ma dość dużą głowę. Natomiast możemy przyjąć, że ten odwrócony do góry nogami grill mniej więcej jest wielkości głowy. No, powiedzmy głowa z dużym hełmem. Albo ewentualnie ktoś, kto, z, nie wiem, przeciwnik wasz wyleciał z lasu i wpadł głową w kokon szerszeni, czy tam gniazdo i whatever. Co dalej? Jak to będzie wyglądało? Kupiliśmy specjalną miarkę, więc będziemy mierzyli odległość do, do naszego celu co paręnaście, parędziesiąt metrów. Nie wiem, myślę, że zrobimy trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt metrów albo trzydzieści, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt, sto. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Zmierzymy to, żeby to był realny dystans, a nie, a nie żaden podrabianiec i Zatem zaczynajmy. Do pierwszego odcinka wybraliśmy snajperkę, bo mam bardzo duże przywiązanie do snajperek. I dzisiejszą repliką będzie... Nie, no to sobie zostawimy na później. To jest moja V S R-ka już po, po fajnym tuningu, jak mi się wydaje, i ma całkiem niezłe osiągi. A jak sprawdzaliśmy przed chwilą na jednych z najlepszych kulek na rynku, no to ma niezły zasięg, ale jeszcze to zmierzymy. Replikę, którą dzisiaj złożymy, którą sprawdzimy. I sprawdzimy, czy rzeczywiście prosto z pudełka jest w stanie strzelić na około osiemdziesiąt metrów. Jest poczciwy Sportlinik M czterdzieści A trzy McMillan od A S G, popularna snajpereczka, około trzystówki. Na świecie mówi się, że to jest y, najlepsza propozycja w okolicach osiemdziesięciu dolców. Y, I coś Wam o tym powiem. Zobaczmy, jak to wygląda w środku. Wszystko jest brand new, nowiutkie, nieotwierane przez nas. W firmie sprawdzaliśmy e, jeden egzemplarz, żeby sprawdzić, ile to cudeńko ma F P S-ów i około czterysta czterdzieści nam pokazywało chrono dość, e, dość, dość stabilnie, więc niezłe zaskoczenie jak na snajperkę za około trzy stówki. Zobacz. Łożę. Jak na tę cenę nie jest najgorzej. Oczywiście nie jest to Tokyo Marui, które leży za nami. E, mamy gumową stopkę, regulowaną bakę policzkową. No to tworzywo na pewno nie jest pierwszej klasy i nie jest najbogatsze, ale w zasadzie jak płacimy tyle za snajperkę na takim entry levelu, e, żeby wejść w świat airsoftu, zobaczyć, jak to snajperstwo smakuje, no to chyba najważniejsze jest to, jak ta snajperka strzela, a nie wygląda. Zobaczmy. Mamy tutaj piękną, malowniczą informację, że posiada jeden przecinek dziewięć joula. I złóżmy to. W zestawie dostajemy dwa klucze imbusowe, podkładki, dzięki którymi, dzięki którym możemy sobie wydłużyć tak zwany reach, czyli to, jak daleko snajperka jest od naszego ramienia.
Szybką ładowarkę, która jest tutaj, standardowa, i magazynek również z tworzywa, które może nie jest yy, najpiękniejsze na świecie, najbardziej fantastyczne, ale ma spełniać swoje zadanie w tej cenie i myślę, yy, że, że, że te magazynki dadzą radę. Złóżmy więc. Wiele osób zastanawia się, czy trudno jest snajperkę złożyć, jeżeli dostajemy ją rozłożoną po to, żeby to nie były takie wielkie pudła. Otóż zazwyczaj jest to banalnie proste i siedzi już na miejscu. Musimy teraz dopilnować, żeby śruby złapały. Snajperka siedzi. Magazynek zaklikuje się na miejscu. Te osiemdziesiąt metrów, które podobno ta snajperka ma osiągać, w tych testach były używane kulki zero przecinek trzydzieści dwa grama i my użyjemy takich samych, sprawdzimy to. Jako że nie jesteśmy strasznymi bandytami i nie chcemy niszczyć przyrody albo zaśmiecać, to użyjemy kuleczek bio. Mamy tutaj zero przecinek trzydzieści dwa i użyjemy też zero przecinek trzydzieści sześć, zobaczymy jak to lata. Na początek dystans trzydzieści metrów, sprawdzony, zmierzony. Załączymy wy-, wyzerowaną lunetę i sprawdzimy jak to lata. No więc mamy naszego McMillana M czterdzieści A trzy w wersji Sportline, w tej tańszej wersji. Eee, luneta jest wyzerowana, hopek jest ustawiony, więc zaczynamy trzydzieści metrów. Tak więc mamy na trzydziestu metrach bezproblemowe trafianie w sylwetkę, w głowę. Myślę, że w, w prawdziwy obrys głowy, czyli ten mniejszy, czyli grill, bez, bez problemu trafiamy. I to trafiają, strzelając ba- bardzo szybko, dynamicznie, nie składam się do strzału, także specjalnie nie próbuję na trzydziestu metrach bez żadnego problemu. Dobra, jestem trochę zziajany, bo musieliśmy kolejne trzydzieści metrów przesunąć naszego manekina, ale zobaczmy trafienia z trzydziestu metrów.
Na szybko. Jest tu trafienie, tu trafienie, tu trafienie, także z trzydziestu metrów w głowę bez problemu. Jeżeli ktoś ma jakieś oporządzenie, hełm również. Luźne strzały w korpus. Równie, również to z V S R-ki było moje wcześniej. Eee, nic nie ciekawego, w zasadzie wszystkie strzały weszły. Spróbujemy sześćdziesiąt metrów. Niestety troszeczkę się ściemniło już i mamy ciemniejsze kulki, bo to są biosy zero trzydzieści dwa, e, więc nie do końca widzę, czy wchodzą w cel, ale za to słychać, bo używamy twardej płyty i kartonu. Dodatkowo mamy jeszcze jedną kamerę. Sprawdźmy. Mamy trafienie za pierwszym razem. Pudło. Trafienie. Trafienie. Dobra. Eee, strzelanie z sześćdziesięciu metrów. Mamy trafienia w korpus. Szczerze powiedziawszy, przy tak, przy, przy tak ciemnych kulkach, bo to są bio, celując w niebiesko-zieloną płytę karton gipsową, niewiele już widziałem, ponieważ troszeczkę się ściemniło. Natomiast widać, że w cały obrys yy, trafiałem wielokrotnie. Co prawda niektóre strzały yy, nie wchodziły. Jestem pewny, że też parę razy trafiłem w szyję gdzieś, gdzieś obok i słyszałem metaliczny dźwięk. Ogólnie na sześćdziesięciu metrach skuteczność jest zadowalająca. Sprawdzimy z kulkami zero trzydzieści sześć, e, tym razem białe, a nie ciemnozielone, więc będzie troszeczkę prościej. Niestety słońce już zaszło, więc żeby dobrze widzieć i dobrze się wstrzelić w cel, najlepiej, żeby to były cięższe kulki i jasne, jak najjaśniejsze. Spróbujmy. Musimy też oczywiście hopka ustawić w zasadzie od początku, bo kulka jest cięższa. Teraz strzelam w powietrze. Można jeszcze bardziej tę kuleczkę podkręcić. Ok, więc zaczynamy test. Dobra, także z kulek zero trzydzieści sześć trafiamy bez problemu i dużo prościej je zauważyć po prostu, kiedy zajdzie słońce. Ok, kulki zero trzydzieści sześć powinny mieć troszeczkę lepsze zgrupowanie, troszeczkę bliżej te trafienia siebie, e, powinny występować, zaraz to sprawdzimy. Ok, jesteśmy przy celu i zobaczmy na trafienia.
Jedno mamy tutaj i tutaj próbowałem wcelować się mniej więcej w jedno miejsce, e, więc mniej więcej. Więc cel wielkości dłoni mniej więcej ustrzelony. E, kulki zero trzydzieści sześć, przypominam, z kulek zero trzydzieści dwa wątpię, żebyśmy mieli aż tak fajne efekty, bo tutaj mamy większy rozrzut. Tutaj te trzy trafienia, cztery, tutaj jeszcze. O, dają nam niezłe wyniki na sześćdziesiąt metrów. Sprawdźmy w takim razie, czy w ogóle dostrzelimy się na osiemdziesiąt metrów stokową snajperką. Ok, jesteśmy teraz osiemdziesiąt metrów od celu. Cel jest tam. Jeżeli Sportline trafi na osiemdziesiąt metrów, no to nie wiem, ale nie chce mi się wierzyć, że trafi. Spróbujemy kulkami zero trzydzieści sześć, żeby dać mu fory. I sprawdźmy. Blisko.
Było chyba.
Chyba było, zaraz zobaczymy. Eee, w lunecie widzę tak, jakbyśmy trafiali w cel. Bo widzę, jak kulka opada i powinna trafić w cel. Niestety z tej odległości już nie za bardzo słyszę uderzenia kulki. Też nie mamy tu za wielkiej prędkości wylotowej, więc kulka pewnie nie trafia z ogromną mocą w cel, ale zobaczymy później na drugiej kamerze. Teraz prawie ustrzeliłem naszą kamerę. Widzę, że przy maksymalnym ustawieniu hop-upu spokojnie powinny kulki trafiać w cel. Przynajmniej to, to jest to, co widzę w lunecie. Niestety nasz udawany cel nie podniesie ręki i nie przyzna się, że dostał. Więc będziemy musieli to sprawdzić później. Trochę poszalałem z hopem. Nowa gumka hop-up też ma to do siebie, że musi się po prostu troszeczkę dotrzeć i wyrobić, tak jak ułożyć, tak jak powinno. Dobra. Mamy dobre ustawienie.
Dobra, mamy osiemdziesiąt metrów. Strzeliliśmy stamtąd, gdzie są nasze torby. Także już niezły kawałek. Eee... Nawet nie starałem się celować w naszą kartonową głowę, bo uważałem, że nie damy rady trafić z osiemdziesięciu metrów. Więc strzeliłem sobie z dwa razy na próbę i tutaj mamy trafienie. Mamy trafienie na osiemdziesiąt metrów w głowę. Może nie jest to w obrysie naszej grillowej głowy, natomiast jak stokowa snajperka jest w stanie trafić w taki kartonik, to jest nieźle. Co więcej, więcej e, trafień widzę, że mamy na korpusie. E, musiałem się bawić hopkiem, bo niestety już e, przy tym świetle nie widzę dokładnie, czy, e, na, znaczy dokładnie gdzie padały strzały, ale widziałem opadającą kulkę na cel, na tym tle, także powinniśmy coś znaleźć. I jak widzę, celowałem troszeczkę za nisko. Niestety to był już e, niezły dystans dla tej snajperki, ale mamy trafienia. Mamy trafienie tutaj. Widać, że to jest już słabsze wgniecenie niż przy strzałach tutaj z bliższych odległości, także to są mniejsze wgniecenia. No i niestety trafiałem w czyjeś nogi, ale na osiemdziesiąt metrów trafiłem w czyjąś sznurówkę. Także nie jest źle. Jakbyśmy mieli troszeczkę więcej czasu, e, mógłbym się wstrzelić, byłaby lepsza troszeczkę e, pogoda, lepsze światło. Myślę, że moglibyśmy ładnie potrafiać w środek celu. Myślę, że wyniki są całkiem zaskakujące. Na trzydzieści metrów oczywiście, trzydzieści metrów to nie jest jakaś wielka odległość w airsofcie, ale na trzydzieści metrów mamy świetne skupienie. Na sześćdziesiąt metrów, co jest już, myślę, całkiem solidną odległością jak na stokową replikę. I tutaj mamy stokową snajperkę. Na sześćdziesiąt metrów jest, yy, byłem w stanie bez problemu się wstrzelić w cel i to parę, paręnaście razy. Także sześćdziesiąt metrów to nie jest żaden problem dla tej snajperki prosto z pudełka. I osiemdziesiąt metrów mamy trafienie w naszą kartonową głowę. I mamy trafienia, co prawda nisko w cel, ponieważ musiałem się pobawić tro-, troszeczkę hopkiem i, i przedobrzyłem, ale mamy trafienia na osiemdziesiąt metrów, także myślę, że jak na snaj-, za snajperkę za około trzy stówki, prosto z pudełka, kupujecie tylko do tego niezłe kulki zero trzydzieści dwa albo zero trzydzieści sześć, idziecie na strzelankę i jesteście w stanie trafić kogoś spokojnie na sześćdziesięciu metrach. Jeżeli macie dobrą pozycję, przygotowanie, to jesteście w stanie trafić kogoś na osiemdziesięciu metrach. Jak dla mnie bomba.
Opowiem Wam zaraz o wnętrznościach tej repliki i alternatywach na Waszą pierwszą snajperkę. Dobra, opowiem Wam teraz trochę o wnętrznościach tego potworka i co byście musieli zdobyć, żeby ją stuningować. Otóż jest to ciekawa konstrukcja, ponieważ jeżeli chodzi o lufę i komorę hop-up, to po pewnym fitmencie, czyli dopasowaniu, będą nam pasować komory i lufy od V S R-ki, czyli od najpopularniejszego typu snajperek na rynku jest najwięcej części. Z tego, co widziałem na niektórych filmikach, to nawet w zasadzie chyba jedna z najsensowniejszych komór hop-up na rynku do V S R, czyli Action Army, taka czerwona komora, będzie tu pasowała bez problemu i lufę od V S R-ki też można tutaj zmieścić, także od razu poprawi to nam celność i skupienie strzału, a także hop-up zadba o to, żeby ten zasięg był troszeczkę większy. Jeżeli chodzi o tuning mocowy, to sprawa ma się zgoła inaczej i mamy tutaj części od L dziewięćdziesiąt sześć, w zasadzie standard A P S dwa, więc jeżeli chodzi o sprężynę, prowadnicę sprężyny, o zespół spustowy i cylinder, z tego co pamiętam, to tutaj będziecie musieli celować w części L dziewięćdziesiąt sześć. Części dla Sportline'a robi między innymi V F C, pasują niektóre części i zestawy tuningowe od Wella, ale nie do końca bym polecał takie wyjście. No i musicie po prostu szukać. Jeszcze jedną z takich firm jest Angel Customs i, i też widziałem fajne buildy na tej snajperce. I teraz pytanie końcowe. Czy poleciłbym tę snajperkę? Komuś na początek. Snajperka za około trzy stówy, więc jest trochę tańsza niż większość e, snajperek. E, czy jest dobrą bazą? Nie wiem, nie, nie tuningowaliśmy jej jeszcze, ale widziałem e, filmiki, widziałem relacje ludzi, którzy tuningowali tę snajperkę fajnymi częściami od V S R-ki, fajnymi częściami od L dziewięćdziesiąt sześć i uzyskują bardzo dobre wyniki. Pytanie, czy to łoże, e, nie wiem, długo posłuży. Moim zdaniem, jeżeli e, chciałbyś sprawdzić, czy snajperstwo jest dla ciebie, to taki Sportline nie jest złym wyborem. Kosztuje około trzech stówek e, i z miejsca mamy około te sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt metrów zasięgu. E, myślę, że z dobrą komorą hop-up można spokojnie osiągnąć jeszcze więcej. E, tylko czy to jest najlepsza baza pod snajperkę? Nie wiem. E, poleciłbym Bara dziesiątkę, jeżeli od razu chcesz kupić e, snajperkę i od razu ją stuningować, od razu masz w głowie e, jakiś, jakiś e, niezły build, żeby to miało sześćset, sześćset pięćdziesiąt F P S ów, strzelało ci na e, parędziesiąt metrów i osiemdziesiąt metrów to jest dla ciebie za mało.
To chyba lepiej sobie zbudować snajperkę na J G Bar dziesięć, czyli na Jingongu popularnym. Jest w zasadzie w stu procentach kompatybilny ze standardem V S R, nie tak jak tutaj i jest też troszeczkę lepiej wykonany. No niestety musimy za niego zapłacić więcej. Także, jeżeli chcesz spróbować snajperstwa i nie za bardzo bawić się w przeróbki, albo te przeróbki wprowadzić drobne, proste, to jest niezły wybór. W zasadzie ładujesz tu komorę Action Army albo zespół spustowy z mocniejszą sprężyną i masz jeszcze lepszą snajperkę. Ale jeżeli chcesz już przybliżyć się do topowych osiągów, jakie można, e, jakie można wyciągnąć w snajperstwie airsoftowym, to brałbym się za J G Bar dziesięć albo Tokyo Marui V S R dziesięć. Bo to są, że tak powiem, najbardziej rozwojowe platformy. Siema, tu Bartek, witajcie w naszej nowej serii. Chcemy pogadać o airsofcie, ale tym razem trochę inaczej. Fuck. Chyba nie działa. Kurwa. Co za pech. Nie można teraz do tego podejść.